Dnia 20 i 21 maja 2023 odbyła się w Poznaniu Kejtrówka w parku na Cytadeli, czyli zawody latających kejtrów, czyli piesków. Wstęp oczywiście bezpłatny, dużo specjalistów, którzy dobierali do danej osoby odpowiedniego psa. Można było też nabyć akcesoria dla piesków oraz zabawki. Przepiękna pogoda. W tym czasie, jak przebywałem, odbyły się również pokazy psów straży pożarnej służących do szukania zaginionych w ruinach. Oglądamy akrobacje piesków oraz skoki do rzucanych dysków. W jednej z stojących tu skrzyń ukryto dziewczynkę i teraz zadaniem psa labradora ze straży pożarnej jest znajdowanie ukrytej dziewczynki. I proszę bardzo, dziewczynka została odnaleziona przez psa. Wracamy z powrotem do psich lotów.
Ale spokojnie, jak tylko będę wystartuje, może wracać się drzeć.
15 seconds.
Yes!
10.
Dlaczego po angielsku?
5, 4, 3, 2, 1, time.
Teraz będzie Alex i Kai, następnie Chia Rosza Drake, Zipper Kadi, Bilba Raisa.
2, 1, time.
Brak chwytu. Teraz na start wejdzie Ewa i Chia, a następnie Łukasz Rosza,
Go.
Ale coś się ciągnie do końca pola.
45 seconds.
Kolejna piętnastka.
30 seconds.
To było poza polem.
15 seconds.
10 punktów.
10, 5, 4, 3, 2, 1, time.
Za 10.
Ale dobra, wracamy. Banda zmieciona, dzieciak zmieciony.